Od czwartku 13 maja w powiecie ostrzeszowskim funkcjonują dwa punkty szczepień powszechnych. Jeden zlokalizowany jest w biurowcu na ulicy Daszyńskiego w Ostrzeszowie, drugi w hali sportowej w Grabowie nad Prosną. Docelowo w każdym z nich ma się szczepić 250 osób dziennie.
Są cztery tak naprawdę opcje skontaktowania się z punktem. Trzy to są komunikatory zewnętrzne, rządowe uruchomione. Jedną opcją jest infolinia bezpłatna 989, całodobowa. Następną opcją jest wysłanie SMS-a bezpłatnego na podane numery na stronach rządowych oraz bezpośredni kontakt z organizatorem, czyli z naszymi punktami. Jest jeden numer dla punktów w Ostrzeszowie, drugi jest tylko i wyłącznie dla punktów w Grabowie nad Prosną.
Koordynacją pracy punktu szczepień powszechnych w Grabowie nad Prosną zajmują się żołnierze 12. Wielkopolskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej w Poznaniu.
Czyli my, żołnierze, zajmujemy się generalnie całą drogą pacjenta, który wchodzi na szczepienie, czyli początkowa sprawa, wypełnienie ankiet, wywiad epidemiologiczny, następnie mierzenie temperatury, no i po kolei później kierowanie na punkt wyczekiwania, kierowanie do lekarza, szczepienie i tutaj zajmujemy się ostatnią drogą, czyli powiedzmy sobie, jak już pacjent wyczekuje te 15 minut i odchodzi. To jest, generalnie jesteśmy po to, żeby kierować, pomagać jak gdyby tutaj personelowi, który jest odpowiedzialny za szczepienie.
Kiedy cała procedura kwalifikacyjna pomyślnie dobiegnie końca, pacjent trafia już bezpośrednio do jednego z zespołów szczepiennych. W Ostrzeszowie są 3, a w Grabowie 4 takie zespoły. Czy szczepienie przeciw COVID-19 różni się w jakiś sposób od innych, z którymi niemal każdy z nas miał do czynienia w życiu nieraz?
Nie, nie różni się niczym, jest to dokładnie takie samo szczepienie. I jeżeli chodzi o szczepionkę, którą dzisiaj szczepimy pacjentów, jest to szczepionka firmy Pfizer. Dzisiaj rozpoczęliśmy tutaj w punkcie powszechnym, jest to pierwsze nasze szczepienie tutaj w Grabowie jako Ostrzeszowskiego Centrum Zdrowia. Pacjenci na drugą dawkę będą musieli tutaj przyjechać 17, już mamy wyznaczony termin, 17 czerwca. W przyszłym tygodniu będziemy szczepić pacjentów, też tutaj na hali sportowej, szczepionką firmy Johnson.
Dostawa jednodawkowej szczepionki Johnson & Johnson spodziewana jest 20 maja. Osoby, które zgłosiły się do grabowskiego punktu w pierwszych godzinach jego funkcjonowania, nie mają wątpliwości, że postąpiły słusznie.
Przede wszystkim zapraszam wszystkich serdecznie. Nic nie boli, świetna atmosfera. Jesteśmy tutaj naprawdę wszyscy zaopiekowani, każdy odpowiada na wszystkie pytania. Myślę, że to jest jedyna szansa dla nas wszystkich, żebyśmy w końcu skończyli ten ciężki okres. Także naprawdę zapraszam, polecam. Świetnie się czuję, nic mi się nie dzieje. Idę do poczekalni odczekać ten czas, który jest.
Potrzebny. Także naprawdę zapraszam serdecznie do Grabowa czy do każdego innego miejsca, gdzie jest taka możliwość, bo mówię, myślę, że to jest jedyna szansa na to, żeby po prostu skończyć z tym okresem, kiedy jest dla nas wszystkich bardzo trudny. Wiedziałam od razu, od samego początku, że się na pewno będę szczepić. Co prawda przeszłam COVID w ubiegłym roku, dosyć łagodnie, nie było jakichś tam większych problemów, ale wiedziałam, że jak tylko będzie taka możliwość, to się na pewno zaszczepię.
Szczepionki zawsze były dobre i zabezpieczały przed chorobami.
Czyli uważa pan...
Organizm będzie przygotowany w razie problemów.
Czyli po prostu chodzi o takie swoje własne bezpieczeństwo.
Tak. No i później komfort życia, bo myślę, że będzie coraz gorzej choćby z wyjazdami za granicę, a osoby zaszczepione będą miały jednak... Nie, bezboleśny, w ogóle nie poczułem, wszystko jest okej.
Docelowo, zgodnie z wytycznymi NFZ-u, przepustowość naszego punktu została oceniona na 250 dawek dziennie w punkcie w Ostrzeszowie oraz w punkcie w Grabowie nad Prosną. Mamy nadzieję, że tych pacjentów będzie więcej i dostępność szczepionek również zostanie wzmocniona, dzięki czemu będziemy mogli zaszczepić nie tylko każdego mieszkańca naszego powiatu, ale również innych ościennych. Na tą chwilę zainteresowanie jest bardzo duże, w związku z tym, że to dzisiaj punkt dopiero ruszył. Telefony rozdzwoniły się, mamy 100% obłożenie, ale apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc chcielibyśmy zaszczepić jeszcze więcej.
Oba punkty szczepień powszechnych uruchomione w powiecie ostrzeszowskim czynne są od poniedziałku do piątku w godzinach 10-18. Nie jest jednak wykluczone, że w przyszłości otwarte będą także w weekendy.
Może być jakieś samopoczucie, nawet jutro też, ale w większości nie ma żadnego.